Kilka słów o dutasterydzie. Jak widzieliście na puszczonym filmie, Ashton Kutcher przez wiele lat stosował lek nazywający się Avodart. To jest najpopularniejsza marka dutasterydu i stosował go w celu zapobiegnięcia utraty włosów. Chociaż oficjalnie w większości krajów dutasteryd nie jest lekiem zatwierdzonym na łysienie androgenowe, tylko na leczenie objawów powiększonego gruczołu krokowego, po prostu powiększonej prostaty. I tak samo jest w Polsce. Jak zobaczymy na wszystkie preparaty dostępne na rynku, to możecie zobaczyć, że spośród sześciu dostępnych i wpisanych w bazie leków na stronie M P kropka P L, w zasadzie żaden z nich nie jest lekiem zatwierdzonym na łysienie androgenowe. No dobrze, więc czym dutasteryd różni się przykładowo od finasterydu? No w zasadzie oba te leki to są inhibitory pięć alfa reduktazy, czyli takiego enzymu, dzięki któremu testosteron jest konwertowany do D H T. Różnica jest tylko taka, że finasteryd zmniejsza stężenie D H T w organizmie o około siedemdziesiąt procent. Dutasteryd z kolei może zmniejszyć to stężenie o ponad dziewięćdziesiąt procent, więc w zasadzie no, można powiedzieć, że praktycznie eliminuje całość D H T z organizmu. Zarówno finasteryd, jak i dutasteryd to nie są jakieś cudowne środki, które eliminują tylko jeden negatywny aspekt dihydrotestosteronu, jakim jest wypadanie włosów. One po prostu obniżają w całym organizmie stężenie D H T. To z kolei znaczy, że no, obniżamy sobie w organizmie najbardziej androgenny hormon. No i trzeba się liczyć z potencjalnymi konsekwencjami, jakie to może spowodować. Więc praktycznie skutki uboczne, jakie mogą wystąpić, są podobne jak w przypadku finasterydu, tylko jest po prostu większe prawdopodobieństwo, że one wystąpią. W przypadku obniżenia D H T, ten testosteron, który normalnie byłby zamieniony w D H T, nie jest konwertowany do tego hormonu i po prostu stężenie w organizmie wzrasta. W przypadku dutasterydu to się wskazuje, że o jakieś szesnaście do dziewiętnastu procent wzrasta stężenie testosteronu, który nie został zamieniony do D H T i ten sam będziemy mieć o podobny procent wzrost estradiolu. No dobrze, gdy spojrzymy sobie przykładowo na charakterystykę produktu leczniczego Avodart pół miligrama, kapsułki miękkie, no i to przede wszystkim, czego większość ludzi się obawia, tutaj jest wskazane jako zaburzenia układu rozrodczego i piersi, czyli działania niepożądane, impotencja, zaburzenia, zmniejszenie libido, zaburzenia wytrysku nasienia, zaburzenia piersi, zaburzenia układu immunologicznego, działania niepożądane, reakcje alergiczne, wysypka, świąd, pokrzywka, miejscowy obrzęk, obrzęk naczynioruchowy. Zaburzenia psychiczne, depresja, zaburzenia skóry i tkanki podskórnej, łysienie, główne, głównie łysienie, ale tu chodzi o utratę owłosienia ciała.
Nadmierne owłosienie, to dziwne. E, zaburzenia układu rozrodczego i piersi, bolesność i obrzęk jąder. Więc no to są, to są jakby typowe, typowe skutki uboczne, których ym, można się spodziewać, jeżeli sobie po prostu obniżamy najbardziej androgenny hormon w ciele. Więc jeżeli ktoś po prostu zastanawia się nad tym, żeby to zastosować, to powinien się upewnić, że ma odpowiedni profil androgenów w ciele, no taki, który po obniżeniu D H T nadal pozwoli mu odpowiednio funkcjonować, nadal pozwoli mu podtrzymać przede wszystkim czynności tych organów płciowych, bo o to, o to przede wszystkim chodzi, więc powinien się upewnić, że ma odpowiednio wysoki testosteron, w tym wolny testosteron, że estradiol jest na odpowiednio, odpowiednim poziomie, moim zdaniem między dwadzieścia a trzydzieści pikogramów i po prostu, że nie ma już bez brania tego leku jakichś symptomów w postaci zaburzonej erekcji, no bo jest, jest wtedy duża szansa, że, że jeżeli ktoś już na początku ma takie problemy, no to to się może pogorszyć. Czy te skutki uboczne są na stałe? No nie, nie powinny być na stałe, bo po zaprzestaniu leku wszystkie poziomy hormonów powinny wrócić do normalności. Z tym, że trzeba pamiętać, że w przypadku dutasterydu okres, w którym ten lek jest i oddziałuje na nasz organizm, jest dłuższy niż w przypadku finasterydu. Tutaj można znowu spojrzeć do charakterystyki produktu leczniczego Awodartu. W przypadku stężeń terapeutycznych po wielokrotnym podawaniu dawki pół miligrama na dobę przeważa powolna liniowa droga eliminacji z okresem półtrwania od trzech do pięciu tygodni. Ja osobiście tego leku nie brałem, na razie nie mam takiego zamiaru. Natomiast można by się zastanowić, gdzie jakby w całej tej gamie środków mających zapobiec wypadaniu włosów, czy też ogólnie przeciwko łysieniu androgenowemu, no, znajduje się dutasteryd. No przede wszystkim krok pierwszy, najbardziej logiczny, no to jest powstrzymanie wypadania włosów, czyli uratowanie tego, co mamy już na głowie. Wypadanie włosów spowodowane jest androgenami, przede wszystkim D H T, które jest o wiele bardziej androgenne niż testosteron, ale także testosteronem. On też powoduje wypadanie włosów, tylko jest o wiele słabszy pod tym względem. Więc no, logiczne jest, że najpierw zatrzymujemy to, co jest na głowie. Czyli albo finasteryd, który jest pierwszym takim krokiem, uzupełniony szamponem z ketokonazolem. No dobrze, to kiedy można byłoby potencjalnie zastosować dutasteryd? No na przykład w przypadku stwierdzenia, że finasteryd nie działa. Nadal jakby w dużym stopniu włosy wypadają, albo no nie wiem, potencjalnie ktoś bardzo późno zaczyna tą terapię, sporo włosów stracił na głowie, no to może jest to jakiś taki bardziej drastyczny sposób, żeby zacząć od dutasterydu. Ale wiadomo, że zawsze bezpieczniej byłoby zastosować finasteryd, który tylko to D H T obetnie o siedemdziesiąt procent, a nie aż w stu procentach. Więc dutasteryd znajduje się razem z finasterydem w tej e, gamie antyandrogenów, mających zapobiec po prostu wypadaniu włosów poprzez e, obniżenie najbardziej androgennego dihydrotestosteronu. Natomiast wcześniej też wspomniałem, że pierwszym krokiem jest obniżenie poziomu D H T, żeby zapobiec łysieniu androgenowemu, bo to jest taki najbardziej androgenny hormon w męskim ciele. Natomiast to nie jest jedyny hormon, który powoduje wypadanie włosów, bo testosteron ma również takie działanie. Ma również takie działanie, ale jest pod tym względem o wiele słabszy. Natomiast jeżeli ktoś jest bardzo zdeterminowany i chciałby w ogóle bardziej zabezpieczyć się przed wypadaniem włosów spowodowanych androgenami, w tym testosteronem, to są jeszcze inne środki, które są antyandrogenami, których ja w Polsce nie widziałem i które są, no, które są jakby środkami takimi eksperymentalnymi, ale w, w tym takim, ale w tym takim środowisku, powiedzmy, ludzi, którzy się interesują tą tematyką, no to to są środki bardzo popularne. Na jakim środku na przykład mówię? R U pięć osiem osiem cztery jeden. No ten środek jest, jest również antyandrogenem, tak jak w przypadku finasterydu i dutasterydu. Z tym, że no, po pierwsze, różnica jest taka, że stosuje się go przede wszystkim miejscowo, czyli zazwyczaj nakłada się go na głowę. I ten środek, krótko mówiąc, ma takie działanie, że on w tej skórze głowy jakby konkuruje z androgenami o związanie się z receptorem androgenowym. No bo wiadomo, jeżeli te hormony androgeny em, zaczną dzia-, oddziaływać na receptor androgenowy, no to dochodzi właśnie do tych wszystkich procesów typu wypadanie włosów. Jeżeli ten antyandrogen zwiąże się z receptorem androgenowym, no to nie dochodzi do wypadania włosów, bo oczywiście ten lek nie ma takich właściwości. Więc to, co zazwyczaj się poleca, to zmniejszenie D H T tymi klasycznymi środkami w stylu właśnie finasteryd, a później z kolei zastosowanie jeszcze miejscowo antyandrogenu, takim, takiego właśnie jak ten środek R U pięć osiem osiem cztery jeden, żeby zapobiec wypadaniu włosów spowodowanym pozostałością D H T, jeżeli zastosowaliśmy finasteryd, a także żeby zapobiec wypadaniu włosów spowodowanych testosteronem. No, To jest w przypadku, kiedy zastosowaliśmy zarówno finasteryd, jak i D H T, to nadal ten testosteron oddziałuje na skórę głowy, powodując wypadanie włosów, ale, ale oczywiście w o wiele mniejszym zakresie i o wiele dłużej to trwa niż, niż w przypadku samego D H T. Więc jakby wracając jeszcze do tej gamy środków w walce z łysieniem androgenowym, no logicznym jest, że najpierw staramy się zapobiec wypadaniu włosów, czyli ratujemy to, co mamy na głowie. Może to będzie wystarczające dla niektórych, może nie. No, dopiero później wydaje się logiczne sięgnięcie po środki, które mają jakby aktywnie zapewnić wzrost włosów. Więc tutaj na przykład można wtedy sięgnąć po popularny minoksydyl. Więc jakby moim zdaniem nie jest logiczne zastosowanie samego minoksydylu, który nie powoduje zapobiegania wypadaniu włosów, tylko no poprzez swoje działanie stymuluje skórę głowy, żeby te włosy nowe wzrastały. Natomiast jeżeli nie zmniejszy się tego poziomu D H T, no to będziemy mieli taką sytuację, że może w jakimś tam stopniu minoksydyl powoduje wzrost nowych włosów, więc to jest taka troszkę bezsensowna i nieskuteczna, nielogiczna walka. Jeżeli ktoś jest zainteresowany efektami, jakie można uzyskać przy dutasterydzie, to można sobie zawsze pogooglować, poszukać. Jakby tutaj nie będę, nie będę za bardzo przeglądał tych efektów. Może poza, poza pewnymi przypadkami. Jest przykładowo taka strona Twins Hair Loss, gdzie mamy dwóch braci i oni pokazują efekty stosowania dutasterydu, z tym, że jeden zaczął stosować ten dutasteryd o wiele wcześniej, drugi z kolei dopiero po kilku latach. No i na tych zdjęciach wszystkich widać, widać różnicę. Więc jakby z tego, z tych informacji tutaj podanych na stronie wynika, iż jeden z nich rozpoczął tą walkę z łysieniem w dwa tysiące trzecim roku, stosując różne produkty, między innymi właśnie antyandrogen D H T, dutasteryd. Drugi z kolei nie spróbował niczego aż do dwa tysiące dziesiątego roku, czyli mamy siedem lat, siedem lat różnicy. To jest przykład z jednego kanału YouTube'owego, który śledzę, More Plates, More Dates, polecam, w którym osoba zastosowała monoterapię dutasterydem, no czyli po prostu stosowała ten lek jako jedyny przeciwko wypadaniu włosów. Tak. Więc mamy tutaj osobę, e, która była na dutasterydzie w momencie tutaj wysyłania tej wiadomości przez rok.
Ma trzydzieści dwa lata, zaczęła doświadczać wypadania włosów, e, kiedy miała przed trzydziestką, prawda, late twenties. Więc tutaj mamy pierwsze zdjęcie, na którym no, widać stan owłosienia tego chłopaka. Kolejne zdjęcie, albo ma mokre włosy, albo ma coś na tych włosach, jakiś produkt do stylizacji nałożony, bo wydają się takie mokre. I tutaj już pierwsze efekty po około roku zastosowania dutasterydu. No czyli widać, że odzyskał gęstość włosów na głowie, w takim sensie, że więcej tych włosów wyrasta w przypadku tych mieszków, które mogły być znacznie, powiedzmy, no, uszkodzone przez D H T. Tutaj jeszcze jedno zdjęcie. No bo jak ktoś, jak ktoś chce, to może sobie zobaczyć ten film. No i znajdziecie jeszcze o wiele więcej filmów na YouTubie, czy dotyczących finasterydu, czy dutasterydu i tego, jakie ktoś osiągnął rezultaty. Ja kiedyś taki film pewnie zamieszczę, ale jakby jest jeszcze dla mnie za wcześnie, żeby tutaj w ogóle się chwalić jakimikolwiek rezultatami. No dobra, na razie to tyle o dutasterydzie. Dzięki za uwagę, cześć.